Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, trochę mroczno u mnie. E, to jest kolejna propozycja, aktywny wulkan. E, zachęcam Was do wykonania własnego aktywnego wulkanu. E, czy to będzie jeden, czy będzie ich kilka, to mm, decyzja, e, którą Wy podejmiecie. U mnie będzie więcej. Do tego zadania będzie nam potrzebna, potrzebna tektura. Ja mam taką białą, sporą tekturę. Wy możecie już zaraz na przykład wykorzystać taki kartonik, taką tekturkę, na przykład z tyłu bloku. Zawsze jest taki kartonik, możecie wyrwać. Najlepiej pewnie z większego formatu A trzy i wykorzystać na tą powierzchnię, do której będziemy przyklejać e, wasze, nasze wulkany. Czyli tak, wspomniałam o tekturze, rurki od papieru toaletowego, taki cienki papier. Ja przeszukałam moje pudełka po butach i znalazłam taki kapitalny, czarny, wspaniały papier, cieniutki, czyli o małej gramaturze. Fajny, taki podatny na zgniatanie. Też można to fajnie wykorzystać, żeby zrobić powierzchnię wulkanu. Taśma dwustronna, klej, nożyczki, worek, jakieś woreczki takie jednorazowe, lampeczki L E D, takie rowerowe, też się przydadzą do efektów. Coś jeszcze pewnie wyjdzie w trakcie kręcenia filmu. Czyli tak, żeby zrobić ten taki wulkan, być może, że wpadniecie na inny pomysł, z innych materiałów zrobicie. Ja Wam pokażę, jak ja zrobiłam moje te dwa wcześniejsze. Czyli tak, wykorzystałam taką rurkę. Może odsunę swoją wyspę, bo moje wulkany są na aktywne wulkany, są na wyspie. I tak, z jednej strony rurki nacinam, żeby zrobić takie ząbki. Tak, zginam te nacięcia i wtedy mam powierzchnię, żeby połączyć ze sobą rurkę z tekturą. Taśma dwustronna, taśma, która z jednej i z drugiej strony ma klej.
Odczepiam folię zabezpieczającą. Nie zawsze współpracuję, ale udaje się. Jest, jest. Zastanawiam się, gdzie mój trzeci wulkan na mojej aktywnej, wulkanicznej wyspie będzie. Czyli jakby komponuję, tak? O, gdzie to będzie? Zobaczcie, ten jest troszeczkę wyższy, ten jest niższy. Ten wulkan powstał, bo połączyłam ze sobą dwie rurki od papieru. Ten będzie, wydaje mi się, tutaj. To jest dobre miejsce na trzeci aktywny wulkan. Przyklejam. Już mam unieruchomione. Kolejny etap. Potrzebuję jeszcze więcej taśmy dwustronnej. Wklejam taśmę dwustronną w środek. Tutaj, do środka rurki. Ściągam tutaj trochę trudniej, ale mam nadzieję, że widzicie. Jak już mam tam taśmę dwustronną, hmm, szukam odpowiedniego papieru. Tu mam jakieś takie fragmenty, które mogę później wykorzystać. Tu mam też jakieś takie, taki papier, ale też z dziurkami. Ten wydaje mi się, że jest idealny. Przymierzam, bo to będzie powierzchnia mojego wulkanu. Taki kwadracik. Wydaje mi się, że to będzie idealne. Jak już mam przygotowany papier, tutaj centralnie po środku mogę nożyczki, jak używamy, uważamy. Jak używamy nożyczek, uważamy na siebie, na wszystkich dookoła. Robię dziurkę, oczywiście można też naciąć, zrobić taki krzyżak.
Jak już mam w środku taką dziurkę, to próbuję trafić. I chciałabym przykleić, przyczepić ten papier tutaj do tej rurki. Po to nam potrzebna była ta taśma dwustronna. Zobaczcie. Zaczyna się dziać. Już jest ciasno na mojej wulkanicznej <laughs> wyspie. Kształt wulkanu to jest jakiś stożek, taka piramidka, więc też ten papier tak naciągam na boki, żeby przykleić ten papier do powierzchni mojej wyspy klej. W tym wypadku klej mm, sprawdzi się bardziej niż taśma dwustronna, bo ten papier jest cieniutki i łatwiej. No, moje doświadczenie, że rzeczywiście zdecydowanie łatwiej. Nawet mogę ten papier tutaj wygiąć tak na krawędź, tak zagiąć. Naciągam. Powierzchnia tego wulkanu też jest taka chropowata, taka fakturzasta. Też bym chciała oddać charakter. Przyklejam. Ciach, ciach, ciach. Łapię. Tutaj też. Naciągam. I już prawie jest. Trzeci wulkan. Czarny. Trzeci wulkan. Zastanawiam się, czy jeszcze na przykład jakiś skrawek tego papieru, który jest bardziej taki fakturzasty, zgnieciony, podnieciony. Może z jakiejś strony, z tej strony, tak jak tutaj mam, też przykleję. Świetnie. Odrywam.
I mam mój trzeci wulkan. Jak wspomniałam, wszystkie wulkany są aktywne. Więc teraz zajmuję się górą, co tam z niego <laughs> jest wyrzucane. Do tego etapu przyda nam się worek albo nawet jakaś taka jednorazowa, transparentna, przezroczysta, taki woreczek, foliówka. Popatrzcie, co macie w domu. Można go taki woreczek nadmuchać i taką kopułę zrobić. Mhm. Wkładamy do środka. I taka, takie coś się unosi. Jest bardzo aktywny ten wulkan. Co jeszcze? Tutaj też mam wcześniej przygotowane coś takiego. Wspomniałam, że jeszcze lampki L E D rowerowe, czerwone możemy do środka wrzucić. <laughs> Świetnie to wygląda. Może ten worek akurat a, wsadzimy. Chyba że tutaj, tą stroną. Nie. Zostaje jednak przy tym. Jak już skończycie, oczywiście to może być jeden wulkan, to może być kilka, wyspa, to od Was zależy, jak to wszystko finalnie będzie u Was wyglądać. U mnie wygląda tak. Zapraszam, <laughs> zachęcam do wykonania takiego aktywnego wulkanu. Dziękuję, do widzenia. Czekam na Was.